Cześć, witajcie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem akcji Otwieramy, do której Was zachęcam. Kilka razy miałam e, okazję już e, być e, zarówno w punktach, e, w których e, biznesy tak naprawdę zostały zamknięte zgodnie z aktualnie obowiązującymi rozporządzeniami, e, ale również e, przy tych biznesach, gdzie dalej przedsiębiorcy boją się otworzyć swoje firmy, otworzyć swoje biznesy i ponoszą, ponoszą duże straty. No niestety miałam też okazję, miałam też okazję obsługiwać przedsiębiorców, a właściwie składać wnioski o ogłoszenie upadłości firm, których niestety nasza pandemia no niestety doprowadziła do upadłości. Zapraszam Was serdecznie. Słuchajcie, akcja, akcja Otwieramy pojawiła się już tak naprawdę około dwóch tygodni temu, zanim ja nagrywam ten filmik, ale jeszcze przed, przed datą otwarcia, przed datą buntu przedsiębiorców, części przedsiębiorców, inni przedsiębiorcy otworzyli się, a część przedsiębiorców, mówię tu głównie o branży gastronomicznej, o przedsiębiorcach, którzy mają, mają jakieś stokinarciarskie, a zostały one zamknięte. W ogóle się, słuchajcie, nie zamknęły. Jest taka restauracja w okolicach Lublina, skąd pochodzę, która w ogóle się nie zamknęła od marca i całkiem nieźle prosperuje. No właśnie, ale wróćmy może do tych firm, które jednak się zamknęły zgodnie z aktualnie obowiązującymi obostrzeniami, rozporządzeniami. I mimo tego, że rozporządzenia nie dają prawa otwarcia tych biznesów, a pozwalają jedynie na prowadzenie działalności na wynos, na dowóz, e, otworzyły się i prężnie działają. Mówię tu między innymi o e, lokalu słynnej restauratorki, którą całkowicie przypadkiem odwiedziliśmy w pierwszym dniu akcji Otwieramy. Wiem, że w tym dniu były liczne kontrole, znaczy właściwie była jedna kontrola, ale zostali Właściwie mandaty zostały nałożone nie tylko na właścicieli lokalu, ale także na gości, którzy o dziwo podczas jedzenia mieli by niby nosić maseczki. Kompletnie jest to oderwane od obowiązujących przepisów, dlatego że obowiązujące rozporządzenie nie nakazuje ludziom podczas jedzenia nosić maseczki. Słuchajcie, byłoby to całkowicie bezsensowne, chociaż nie wiem, czy widzieliście, są takie memy w internecie, że są nałożone dwie maseczki i otwierając buzię można normalnie <laughs> zjeść. Ale zdecydowanie byłoby to zupełnie bez sensu, żebyśmy mieli pójść do restauracji i podczas posiłku mieć maseczkę na ustach, bo jak moglibyśmy spożyć ten posiłek? Eee, no i słuchajcie, do czego ja właściwie dążę? Chcę Wam powiedzieć, że zachęcam Was do tego, żebyście otwierali jednak e, swoje biznesy, nie dawali się zastraszyć, nie dawali się e, zmanipulować, dlatego że aktualnie obowiązujące przepisy są niezgodne z prawem. E, pojawiły się już orzeczenia, mm, nie akurat w okręgu lubelskim, ale jest kilka orzeczeń e, już wojewódzkich sądów administracyjnych, które uchylają wszystkie kary, zarówno tych na, te nałożone przez sanepid, jak i mandaty nałożone przez policję. Bo trzeba tutaj sobie rozróżnić te dwie, dwa zagadnienia, bo zazwyczaj przy tych kontrolach pojawia się i sanepid, i pojawia się policja. I teraz mandat nałożony przez policję, od niego, jak wiecie, jeszcze, jeżeli nie przejdzie to rozporządzenie, które, no właśnie, pojawiło się taki projekt rozporządzenia, w którym jeżeli my odmówimy zgody na przyjęcie mandatu, to znaczy, że przyjęliśmy ten mandat. Abstrakcja tej funkcji, tej, te, te, tego przepisu jest po prostu, abstrakcja jest abstrakcyjna. <laughs> Tak to należy skrócić i tak to należy ująć. No jak, kiedy my odmawiamy przyjęcia mandatu, mamy go przyjąć? Mam nadzieję, że ten przepis nie przejdzie, że to rozporządzenie nie przejdzie, no bo tak naprawdę ograniczy nam on w ogóle możliwość zaskarżenia tego mandatu do sądu, bo jeżeli, może tak Wam to skrócę, że w tej chwili jest tak, że jeżeli nie przyjmujemy mandatu, który policja nam e, nam da, to możemy normalnie złożyć sprzeciw od niego do sądu. I wtedy w sądzie jest nasz czas na to, żebyśmy mogli się bronić. A fizycznie wygląda to tak. Nie przyjmujemy mandatu, e, policja wysyła wniosek o ukaranie nas przez sąd, sąd wydaje nam wyrok nakazowy i wtedy mamy siedem dni na to, żeby złożyć sprzeciw. Składamy sprzeciw i tu w tym momencie jest właśnie nasz czas. W tym momencie właśnie my możemy się odwołać, możemy przedstawić swoje argumenty, sąd wyznacza rozprawę. I tak to wygląda w przypadku mandatów, które nakłada nam policja. W przypadku mandatów, które nakłada nam sanepid, sytuacja jest troszeczkę inna, dlatego że tam e, mamy do czynienia z postępowaniem administracyjnym. Czyli w postępowaniu administracyjnym niestety jest tak, że mamy już rygor natychmiastowej wykonalności przy mandacie, który nałoży nam sanepid. Przy tej karze finansowej, którą da nam sanepid. A te kary są, no słuchajcie, no wysokie, bo mogą być do dwudziestu tysięcy złotych. I teraz, kiedy my dostaniemy już ten rygor natychmiastowej wykonalności, automatycznie sanepid może nam zająć konta. Więc jaka byłaby tutaj, jak moglibyśmy się zabezpieczyć, żeby, żeby nie mógł nam sanepid zająć tego konta? No, musimy się zabezpieczyć w ten sposób, że na tym koncie nie powinno być środków. W tej chwili jest to o tyle utrudnione, że mamy białą listę podatników, e, podatników V A T, czyli e, nasz główny rachunek, na którym główny rachunek naszego przedsiębiorcy powinien być ujawniony w tej, na tej białej liście podatników, czyli wszystkie przelewy, które się e, dokonują e, na, na nasz rachunek bankowy, e, muszą być ujawnione właśnie na tej białej liście podatników, czyli ten numer rachunku, na który e, nasi klienci dokonują nam wpłat, musi być ujawniony na liście. No i dlatego mamy w tej chwili troszkę utrudnioną sytuację, no ale mm, możemy się przed nią zabezpieczyć w ten sposób, że mm, nasze środki będą nam wypłacane w gotówce. Są owszem takie, takie Głównie branże, ale no też są takie tak naprawdę transakcje, przy których musimy dokonywać rozrachunków właśnie na nasz rachunek bankowy. Ale są to transakcje, które przekraczają piętnaście tysięcy złotych. No zakładam, że jeżeli nawet przyjdziemy jakąś większą grupą osób do restauracji, to ta transakcja nie będzie na piętnaście tysięcy. Tak samo w przypadku, kiedy przyjdzie jakaś większa grupa osób na pozjeżdżać na stoku w jeden dzień, no to nie będzie to transakcja na piętnaście tysięcy, więc spokojnie można się rozliczać w gotówce i na naszym rachunku bankowym może po prostu nie być środków, tak? No dlaczego? Dlatego musimy się w ten sposób zabezpieczyć, że zanim my zdołamy pójść do sądu, do W S A, czyli Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, i obronić swoje racje w związku z tym, że przepisy, które nakłada na nas obecny rząd, są nielegalne, są niezgodne z prawem, niezgodne z konstytucją, że nie można zabronić zupełnie bez powodu przedsiębiorcy prowadzenia działalności gospodarczej, zarabiania na chleb, na życie. No w ogóle, jak można zabronić firmom prowadzenia działalności gospodarczej, nie wprowadzając stanu klęski żywiołowej? Nasza konstytucja tylko w takiej sytu-, tylko w takiej sytuacji pozwala na ograniczenia, ograniczenia nam prowadzenia działalności gospodarczej, ograniczenia nam naszych podstawowych praw człowieka, naszych podstawowych wolności. No, nie został wprowadzony w Polsce od marca, kiedy został ogłoszony stan zagrożenia epidemicznego, a, a tydzień później stan epidemii, nie został wprowadzony stan klęski żywiołowej, dlatego nie ma mowy w, w obecnie obowiązujących przepisach, żeby ograniczać nam nasze prawa i nasze wolności w formie rozporządzenia. Takie ograniczenia powinny być wprowadzone w drodze ustawy. I tak było wcześniej w przypadku maseczek. Wszystkie mm, mandaty, które nakładała na nas policja czy też sanepid za brak maseczki, były uchylane. Dlaczego? Dlatego właśnie z tego samego powodu, że nasze ograni-, nasze podstawowe prawa do naszych wolności, bo to, to, to jest tak naprawdę nasza wolność, to, że my mo-, mm, możemy sobie chodzić ubrani tak, jak chcemy, że nic nie zakrywa naszej twarzy, bo my tego nie chcemy. I wszystkie te mandaty, które były nakładane przez policję, są są niezgodne z, z obowiązującymi, znaczy już w tej chwili, w tej chwili nie, tak, bo e, ocknęli się w miarę, zauważyli, że nic z tego nie wychodzi i wprowadzili e, to w drodze, w drodze ustawy, więc w tej chwili mm, nie mamy jeszcze e, nowych przepisów, znaczy właściwie nowych wyroków, które mm, wskazywałyby na to, że również w drodze ustawy e, wprowadzone na nas obowiązki nakładania maseczek na twarz, zakrywania twarzy i nosa e, są niezgodne z prawem. Chociaż tutaj tak naprawdę można by było polemizować, można by było dyskutować i myślę, że takie orzeczenia również się pojawią. No i słuchajcie, podsumowując ten mój dzisiejszy wywód, tą moją dzisiejszą pogadankę, chciałam zachęcić tę branżę, bo mam również klientów z branży gastronomicznej, e, takich, którzy nie zamknęli swoich działalności, ale mam również takich, którzy zamknęli działalności i jest im znacznie trudniej, bo mają punkty swoje gastronomiczne w, w centrach handlowych, a centra handlowe, jak wiecie, też były zamykane. Obecnie są otwarte, ale na jak długo to się okaże. No i ci klienci z branży gastronomicznej, którzy mają właśnie punkty gastronomiczne w centrach handlowych, jest im niestety niezmiernie ciężko w obecnych czasach. W, w ogóle w dwa tysiące dwudziestym roku mm, stracili naprawdę bardzo dużo swoich pieniędzy, swoich oszczędności. Jest też taka znana restauracja w Lublinie, gdzie właściciel, chcąc ratować swoich pracowników, nie chcąc ich zwalniać, chcąc dotrzymywać terminów swoich zobowiązań, ogłosił na sprzedaż swój dom. No, nie powinno do takich sytuacji dochodzić. No, to jest absurd, co się, co się w dzisiejszych czasach dzieje, w jaki sposób, w jaki sposób to nas, to nas, ta pandemia nas zaskoczyła. Chociaż ja widzę też plusy tej pandemii, bo ona tak naprawdę pokazała nam wszystkim, dużo też nam pokazała. Pokazała nam, jak bardzo trzeba być elastycznym, jak bardzo trzeba szukać możliwości nawet przy tych biznesach, które dotychczas przez wiele lat działały bez zarzutu, przynosiły ogromne możliwości. W tej chwili Nawet wczoraj byliśmy, bo jesteśmy obecnie w górach, byliśmy z mężem w restauracji. W jednej restauracji były tylko posiłki na wynos, mimo że najlepsza to jest restauracja w miejscu, gdzie jesteśmy. Ale w drugiej normalnie zjedliśmy na miejscu. No, byliśmy po pięciu godzinach na stoku, więc chcieliśmy po prostu zjeść coś na miejscu. Podobnie zresztą było w Zakopanem. W jednej restauracji były tylko jedzenia na dowóz, na wynos, a w innej mogliśmy właśnie siąść normalnie i zjeść przy stoliku. Także chciałam Was zachęcić do tego, żebyście otwierali swoje biznesy, żebyście się nie bali, nie pogrążali się dalej w długach i wychodzili naprzeciw swoim klientom, bo klienci będą korzystać, chcą korzystać. Każdy już potrzebuje normalności, potrzebuje już takiego no, powrotu do, nie wiem, czy da się wrócić do tego, co było, ale wszyscy chyba mamy taką nadzieję, że, że jeszcze będziemy mogli wrócić do tego, co było przed pandemią. Także pozdrawiam Was serdecznie. Zachęcam do subskrybowania kanału, do lajkowania. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia, napiszcie mi w komentarzu. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie mi w komentarzu, będę na nie odpowiadać. Pozdrawiam serdecznie, cześć!